Dzisiaj jest kongres E S G. Zaczynamy o tym głośno mówić. Musimy sobie uświadomić, że za tym stoi tak naprawdę nasze przyszłe życie, nasza egzystencja, naszych dzieci, naszych wnuków i musimy w końcu wziąć odpowiedzialność za ten świat, który dość mocno psuliśmy dotychczas.
Czy, czy drewno może być tym materiałem ekologicznym?
Takie drewno do budownictwa musi być certyfikowane. No i proszę sobie wyobrazić, żeby wybudować no, nowy dom, żeby pozyskać drewno, to wystarczy dwanaście minut. Tyle drewna rośnie w Niemczech, oczywiście na certyfikowanych farmach.
Firma ERBUD to nie tylko, to nie tylko mężczyźni, ale również kobiety. Czy, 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 czy mam rację? Tak, tak jest?
Jestem żywym przykładem.
<laughs> No, to na pewno.
My w tej chwili w nadzorze na budowach mamy około czterdzieści procent kobiet i wspólnie z Centrum Nauki Kopernik robimy takie programy majsterki, gdzie dziewczynki mogą sobie budować z klocków, świetnie się bawią i tu przekonujemy przede wszystkim rodziców, bo od tego trzeba zacząć, że jest to absolutnie również zawód dla kobiet.
Jak widzę, ile ludzi zaczyna kultywować hasła, które kryją się pod E S G, to wierzę, że będziemy jeszcze długo i pięknie żyć.